Darczyńców dla 16 z 42 rodzin udało się póki co znaleźć. Wolontariuszom Szlachetnej Paczki pozostałych szukali na ulicach Wielunia, w ten sposób promując akcję, a przede wszystkim prosząc o wsparcie.
Wyszliśmy na ulicę, żeby zachęcić ludzi do wzięcia udziału w naszej akcji. Akcja przebiega bardzo fajnie. Rozdajemy takie małe prezenciki. Ja może pokażę do kamery. W tym pudełeczku jest cukierek i ulotka zachęcająca do tego, żeby zostać darczyńcą.
I choć aura nie sprzyjała na spacer po Wieluniu, wolontariusze dotarli niemal w każdy zakątek. My spotkaliśmy ich na placu Legionów, gdzie pomimo deszczowej pogody z ich twarzy nie znikał uśmiech.
Ludzie reagują bardzo optymistycznie, są mile nastawieni dla nas. Mam nadzieję, że pomogą.
Pomagajcie razem z nami! Szlachetna paczka!
Do włączenia się w akcję i pomocy zachęcają także sami darczyńcy.
Postanowiliśmy pomóc, ponieważ uważamy, że, tak jak już koleżanka wspomniała, rodziny zostały dotknięte przez los niezależnie od ich sposobu życia. Czasem okrutnie ich dotknął i warto pomóc. A szczególnie jak przeanalizujemy potrzeby tych rodzin, są to dzieci. A tutaj chcę przytoczyć słowa naszego ukochanego papieża Jana Pawła II, że troska o dziecko jest pierwszym i podstawowym sprawdzianem stosunku człowieka do człowieka. Cóż te małe dzieci są winne, że po prostu są w takiej sytuacji. I postanowiliśmy wspólnie z rodziną, znajomymi im pomóc.
Ci, którzy zdecydowali się pomóc, nie mają wątpliwości, że w codziennym pędzie warto zatrzymać się choć na chwilę i sprawić, by czas świąt był także radosny dla rodzin, które dotknęła tragedia.
Wspierają spraw organizacyjnych i to też jest dla nas bardzo duże wsparcie.
Tak naprawdę to Łukasz, którego znam osobiście, zaraził mnie tą inicjatywą pomocy. I gdzieś tam z tych opowieści o rodzinach, które potrzebują naszego wsparcia, zatrzymałam się w tym takim codziennym biegu i zastanowiłam się nad, nie wiem, jakością naszego życia. Czy czasami nie warto jest pomyśleć, dać coś od siebie? Czy nie warto jest w tym takim codziennym pędzie zastanowić się nad wyższym celem, nad tym, żeby się otworzyć na potrzeby innych, żeby dostrzec tą sytuację, w której się znaleźli, jak zresztą Państwo mówicie, bardzo często nie z własnej winy. <clears throat> I tak naprawdę dla mnie wyciągnięcie ręki i udzielenie pomocy nie jest wielkim gestem, a w momencie, kiedy zdaję sobie sprawę z tego, że no dla kogoś, dla takiej rodziny potrzebującej jest to ogromny podarunek, szczególnie przy okazji świąt, To tak naprawdę to mi wystarczy.
Wraz z grupą znajomych zarażeni bakcylem przez Łukasza postanowiliśmy wkroczyć w progi Szlachetnej Paczki. Byliśmy pierwszy raz w zeszłym roku, w tym roku także jesteśmy. Przeprowadziliśmy akcję zbiórki pieniążków wśród naszych użytkowników. Każdy zaraził się tym pomysłem. Każdy nie tylko, że dołożył swoją cegiełkę, ale także dopytuje się, jak dalej akcja wygląda, jak wygląda pomoc danej rodzinie, którą żeśmy wspólnie wybrali spośród iluś dostępnych rodzin. I tak wygląda ta sprawa z naszej strony. Myślę, że warto pomagać, szczególnie w tak znaczącej akcji, jaka tutaj wkroczyła się w powiecie wieluńskim.
Akcję włączyło się także stowarzyszenie Po Prostu Żyj, które przygotowuje paczkę dla wybranej rodziny wspólnie z Telewizją Kablową Wieluńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej.
My jako Stowarzyszenie Po Prostu Żyj organizujemy tą paczkę w tym roku szlachetną razem z telewizją kablową na osiedlu Wyszyńskiego i wspólnie właśnie po prostu to zrobimy. Czy to może być zakład pracy, gdzie się zbiorą pracownicy. Mieliśmy przykład z tamtego roku, gdzie się pracownicy zebrali właśnie i taką paczkę, to porządną paczkę zrobili dla tych ludzi potrzebujących.
Powiem może praktycznie, powiedzmy, jaki był mój udział. Więc udałem się do kilku firm. Nie będę ich wymieniał, powiedzmy, nazw, dlatego że to są darczyńcy, oni chcieli zostać jako darczyńcy bezimienni. Niemniej jednak są to ludzie o wielkim sercu. Przedstawiłem im problem, że my jako stowarzyszenie wybraliśmy taką rodzinę i właśnie, żeby wspomogli i dali jakieś, powiedzmy, towary na tą paczkę. I chciałem powiedzieć, że chętnie zrozumieli problem. Są to ludzie, jak powiedziałem już, o wielkim sercu i właśnie przekazali towary na rzecz tej powiedzmy, paczki, którą my organizujemy.
O wsparcie rodzin apelowała także Elżbieta Caban, prezes Stowarzyszenia Po Prostu Żyj, który już po raz drugi bierze udział w akcji.
W imieniu rodzin, które czekają na te paczki, w imieniu wolontariuszy Szlachetnej Paczki zwracam się tutaj do wszystkich ludzi dobrej woli, o ogromnych sercach. Przyłączcie się Państwo do nas i sprawcie radość tym rodzinom, tym osobom, bo życie jest jakie jest. Nie wiadomo, co po prostu kiedyś może nas spotkać.
Finał akcji zaplanowano na 8 i 9 grudnia.
Magazyn naszej Szlachetnej Paczki znajduje się w tym roku na ulicy Wojska Polskiego. Są to warsztaty gastronomiczne właśnie zespołu szkół nr 1 w Wieluniu. I tak już powiedziałem wcześniej, w ten weekend paczkowych cudów właśnie darczyńcy będą przywozić paczki do tego magazynu i wtedy wraz z wolontariuszami odpowiadającymi za daną rodzinę będą się udawać do tych rodzin.
Honorowy patronat nad akcją objęli poseł Mieczysław Łuczak oraz starosta Andrzej Stępień.